Dzisiaj wam pokażę, jak mm, zdobyć za darmo postać. Musicie, podam wam link w opisie do tego, co tutaj trzeba wkleić do klanu, takie coś. Będzie to w opisie. I musicie zrobić dwie skrzyneczki. Ja wam to przyspieszę. Myślę, że się będzie fajnie oglądać. Nie zapomnijcie dać subskrypcję, dzwoneczka i łapeczki w górę. Jest druga szelka. A nie, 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 najgorzej, najgorzej. A. Let's go get him! Myślę, żeby nie. No niestety mam. Tutaj mamy cięcia i mamy te dwie skrzyneczki. Dobra, jesteśmy już po cięciu i mamy dwie skrzyneczki. Pierwszą sobie otwieramy. piętnaście monet, sześć punktów do Jessie, sześć punktów do Rico i trzy G M. Uwaga, druga skrzyneczka. dwadzieścia punktów, znaczy dwadzieścia, dwadzieścia monet, cztery punkty do Barleya i sześć do El Primo. I jak widzicie, nie warto wierzyć w takie, chociaż mi na drugim koncie wyszło, to na tym koncie mi nie wyszło niestety. Ale może u was zadziała? Napiszcie w komentarzu i wam dam, yy, po prostu skopiujecie sobie to z opisu i wkleicie do Brawl Stara. Także dzięki za oglądanie. Siemanko.